Rybki będą karmione rybką. Już trochę je pokarmiłem, ale jeszcze trochę mam. Dla nich, o proszę. Tak zajadają sobie. No chodźcie, pogłaskam was. O tak, chodź, no nie bój się, nie bój. O. Tak, no chodź, ty też pogłaskam, o. Też chcesz pogłaskać? No masz, masz, no. No. Chodź. Tak, dobra rybka, dobra. No macie, macie, no jedzcie sobie. Chodź tutaj, chodź. Chodź. No chodź, nie bój się, chodź. O, pogłaskam. Jest, tak, chodź. O, tak, cac. Cacy rybki. Dobra rybki, no. Cac, tak, cac. Chodź tu. No, tu masz z ręki. No, chcesz? Chyba się już trochę najadły, bo już tam im wcześniej dużo dałem. No to masz. Się nie zdecyduje. Już pojadły. Już im się nie chce nawet resztek wybierać. No, która chce? No masz, hej, tu. No, tu zobacz. No, już się najadły, widać. No dobra, macie. O, no chyba jednak się nie najadły. Się rzuciły na to. No i ostatni kawałeczek. Dla kogo będzie? A mała chapnęła, super. No i fajnie, wszystkie rybki najedzone. O, tutaj jedna wypluła, to się jeszcze załapały, chodź, pogłaskam. No, o, tak. Dobra rybka, chodź. Tak, cac, no. Fajnie, już się oswoiły, to o, cac, no. Cac, chodź. Chodź. No, one same przypływają już nawet, żeby się głaskać. Jak są głodne, to jeszcze chętniej to robią. Dobra, starczy tak. No, masz cac, no, koniec.